Hej, hej, moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Bardzo miło mi was powitać na kanale. <clears throat> Przepraszam was. Cieszę się, że jesteście, cieszę się, że dajecie sobą świadectwo. Po prostu jestem wam wdzięczny za to, że jesteście. Za to, że tworzymy coś fajnego i będę to powtarzał, bo to niech się roznosi. Małymi drobinkami piaseczku, małymi, małymi kurczę okruszkami będziemy budować coś fajnego. Zobaczycie, będzie fajna górka, na którą wejdziemy i będziemy mieli ładne widoki. I będziemy patrzeć się, kurczę, ale my to budowaliśmy. A dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy i to będzie fajne. Do tego tak dążę właśnie, żebyśmy mieli takich ludzi koło siebie, gdy cokolwiek nam się wydarzy, gdy jak potknie nam się noga, przewrócimy się, to abyśmy nie leżeli, tylko szybko się podnosili, wstawali i szli dalej. I słuchali też tego, co inni do nas mówią. Nawet głupcy, ignoranci mają swoją opowieść, moi drodzy. Musimy słuchać wszystkich. A z tym, co jak przyjmiemy, to wszystko zależy od nas, prawda? Moi drodzy, jak zwykle łapki do góry. Dać mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak wy na to patrzycie, jak do tego podchodzicie. Oczywiście, jeśli jesteście nowi, zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, zapoznania się z jego tematyką i również oczywiście dać mi znać w komentarzu, jak wy to widzicie, jak wy do tego podchodzicie, jak wy na to patrzycie. A może i jak przez to przeszliście. Oczywiście udostępniamy, podbijamy. W komentarzach jest teraz taka funkcja podbij, więc zachęcam was do tego, żebyście podbili. Moi drodzy, ten film, a, ten kanał, podbijajcie ten film, niech idzie, udostępniajcie go na swoich social mediach, mediach, platformach społecznościowych, grupach, że jest taki ktoś, kto siedzi, otworzył kanał, mówi o sobie, opowiada i ludzie, którzy tam wchodzą i z chęcią funkcjonują tam, są wsparciem, oparciem dla siebie. A czasami opierdzielą z góry na dół. Nadzwyczajnie. To, co ja tutaj opowiadam i to, co ja robię, to są wyłącznie moje za moje podejście do życia, mój sposób na życie, moje sugestie. To, jak funkcjonuję, to, jak się zmieniam, to, jak patrzę na, na ten cały otaczający nas świat. Piękne, przepiękną pogodę, przepiękne drzewa, wiaterek, drzewa, zieleń, ptaszki. Życie, które się toczy wokół nas, jest docenione i zauważane.
Moi drodzy, jak już dotarliście do tego momentu, dajcie mi znać w komentarzu, napiszcie korzeń. Dobrze. Myśl przewodnia na dzień dwunastego lipca. Tfu, wróć! dwunastego sierpnia. W pewnym momencie życia nie pozostało nam już nic, jak tylko sięgnąć po zestaw prostych narzędzi duchowych, ofiarowanych nam, ofiarowanych nam przez anonimowych alkoholików. Korzystając z nich, gromadzimy doświadczenia duchowe, które całkowicie odmieniają nasz stosunek do życia, bliźnich i Bożego Wszechświata. Trzonem naszego istnienia jest obecnie przekonanie o tym, że Istota Najwyższa zagościła w naszych sercach i że swoją tam obecnością dokonuje cudów. Dała ona początek przemianom, do których nigdy nie doprowadzilibyśmy o własnych siłach. Pytanie, czy zaprosiłem Boga do swojego życia i serca? Medytacja. Gdy dostrzeżesz czyjś, gdy dostrzeżesz czyjś błąd lub dziejącą się komuś krzywdę, módl się o to, by zbłąkani odnaleźli drogę, a szkody zostały naprawione. Modlitwa taka jest twoim obowiązkiem. Jakie zło widzisz wokół siebie? Jakie wady i niedostatki zauważasz w znanych ci ludziach? Za wszystko to w mądrze pojęty sposób poczuj się odpowiedzialny. Nie krytykuj i nie wtrącaj się, by za sprawą tego wpływu i przekonania doszło do pożądanych korekt. Naprawdę możesz stać się nośnikiem dobra, a tym samym świadkiem pozytywnych przemian. Modlitwa. Modlę się, abym stał się narzędziem w rękach Boga i współpracował z Nim. Modlę się, abym pomagał ludziom, będąc dla nich godnym naśladowania przykładem. Jeszcze raz przeczytam myśl przewodnią na dzień dwunastego sierpnia. Myśl przewodnia na dzień dwunastego sierpnia. Na pewno, w, przepraszam, w pewnym momencie życia nie pozostało nam już nic, jak tylko sięgnąć po zestaw prostych narzędzi duchowych, ofiarowanych nam przez anonimowych alkoholików. Korzystając z nich, gromadzimy doświadczenie duchowe, które całkowicie odmienia nasz stosunek do życia, bliźnich i Bożego Wszechświata. Trzonem naszego istnienia jest obecnie przekonanie o tym, że Istota Najwyższa zagościła w naszym, w naszych sercach i że swoją tam obecnością dokonuje cudów. Dała ona początek przemianom, do których nigdy nie doprowadzilibyśmy o własnych siłach. Pytanie, czy zaprosiłem do, czy zaprosiłem Boga do swego życia i serca?
Czy zaprosiłem Boga do swojego życia i serca? Ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy zaprosiłem? Tak, ja zaprosiłem tą moją siłę najwyższą Boga. Wierzący nazywają tą siłę Bogiem, najwyższą. Tak, zaprosiłem. I mi jest z tym lżej. I tak, to jest prawda, gdyby nie to, że nie pracuję, że pracuję, gdyby nie to, że pracuję nad sobą. Tak, byłem wierzący, jest wszystko okej, do tej pory jestem człowiekiem wierzącym i wszystko pasowało, nic nie trzeba było więcej. Dzisiaj wiem, że trzeba mieć... To, że się wierzy, jest fajnie, ale jeszcze trzeba po prostu działać w tym. Działać, pracować, ee, pokazywać to, że jest się wierzącym i to, że w to się wierzy i w to, co się ma w swoim serduchu, w swojej duszy, okazywać innym. Tą duchowość, ten spokój, e, tą miłość do bliźniego swego. Pokazywać to. To wcale nie trzeba tak dużo. Pokazywać tą miłość do bliźniego swego. Na to, na co mamy wpływ, to to właśnie robić. Nie, jak możemy inaczej na to patrzeć? Jak możemy inaczej do tego podejść, jak nie pokazywać tego? Co z tego, że będziemy wierzyć? Co sam taki byłem? Co z tego, że wierzyłem? Co z tego, że wiara, to wszystko. Skoro tego nie robiłem. Inaczej. Robiłem. Robiłem, tak, wierzyłem. Ale tą wiarę dopasowywałem do siebie. Taką, jak mi pasuje. Taką, z jaką mi jest dobrze. Taką, jak ja ją widzę <clears throat> i ja chciałbym ją wykorzystać w swoim kierunku. Nie, taka wiara jest niedobra, bo to jest wiara egoistyczna. Ja wtedy byłem egoistą, bo tylko dla siebie, tylko taką, jaką mi pasuje. Dzisiaj tą wiarę pokazuję w taki sposób akceptowaną przez większość, przez wszystkich praktycznie ludzi powinna być akceptowana. Z miłością do bliźniego swego. To jest ta wiara, to jest ta duchowość, zrozumienie tego, oddanie się w to. To jest chyba najlepsze, co może być. Bo nie może być nic innego, jak miłość do bliźniego swego. Nie oceniaj. Postaraj się zrozumieć. Zapytaj się, dlaczego tak się wydarzyło, co się wydarzyło w tym życiu u takiego człowieka, że w ten sposób postępuje.
Czasami to mogą być traumatyczne przeżycia, albo czasami po prostu taki sposób życia, ale jeśli tego nie poznamy, nie możemy inaczej tego określić. Nie możemy stwierdzić, bo on taki jest i koniec. A może coś u niego w życiu się od... zadziało. Coś miało na to wpływ. Zapytajmy się, porozmawiajmy z tym człowiekiem. Postarajmy się mu pomóc. A jeśli taki on ma styl życia, nie będziemy na to mieli wpływu żadnego. Takiego człowieka nie idzie zmienić. Możemy pokazywać, możemy udowadniać, możemy dawać świadectwa. Jeśli nam się uda cokolwiek w nim wytworzyć, będzie fajnie. Jeśli nie, nie będziemy mieli na to wpływu. Ja dzisiaj samo o sobie patrzę. Musi w serduchu i w duszy zagościć ta siła najwyższa, żeby człowiek mógł się zmieniać. Wtedy już naprawdę nie jesteśmy sami. Ciężko to zrozumieć, ale jeśli ktoś to przeżyje, to będzie wiedział, o czym mówię. A też jest świadectwem tego, co ja mówię, że po prostu też nie brałem tą religię. Tak jak mówiłem, pod siebie. Tak jak mi pasowała. Kiedy mi pasowała. E, tak, żeby mi pasowała przede wszystkim. Osądzić, bo przecież jak to, bo przecież on jest taki i owaki, ten robi tak i owak, ten robi źle, ten robi niedobrze, ten robi krzywdę. Wszyscy dookoła byli źli. A ja byłem wierzący, ja byłem kochający, przecież Pan Bóg tak nie nakazywał. A co ja robiłem? Tu o... oskarżałem wszystkich dookoła, a sam siebie niszczyłem i wszystkich dookoła. Krzywdziłem fizycznie, psychicznie. Dzisiaj tego nie robię, bo dzisiaj tego nie muszę robić. Dzisiaj mam to z miłością do bliźniego swego. Traktuj drugiego człowieka tak, jak ty byś chciał być traktowany przez tego człowieka. Traktuj bliźniego swego jak siebie samego. Tą miłość trzeba w sobie obudzić. Obudzić. Jeśli to zrobimy, będzie nam naprawdę super. Dobrze. Moi drodzy, z takim przekazem ode mnie, od Artura Alkoholika, obudźcie w sobie tą miłość. Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili oczywiście. Bo ci, którzy są tutaj, mają tą miłość w sobie, nawet tego nie wiedząc. Wyrzekając się i zaprzeczając, po rozmowie z nimi mają w sobie tą miłość.
To jest właśnie to. Kocham was, moi drodzy. A miłością mógłbym nakarmić cały świat. To jest po prostu fajne i przepiękne. Trzymajcie się, pamiętajcie, łapki, subskrypcje, udostępniamy, podbijamy, komentujemy. Jeśli chcemy wspierać, to wspieramy oczywiście, jest tam zakładka wesprzyj. Zachęcam do tego, żebyście byli, żebyście uczestniczyli. Dziękuję wam za to. Trzymajcie się, życzę wam przepięknego dnia. Do zobaczenia, do kolejnego.